Halo, halo, cześć, siemano, witajcie z tej strony Kowal, zapraszam was na odcinek z Farming Simulator dziewiętnaście, seria Małymi Kroczkami do przodu. Yy, W dzisiejszym odcinku, jak już możecie zauważyć, mam przygotowanego Steyera z pługiem, gdyż owoż yy, będziemy przerabiać sobie pola. Powiększy, będziemy łączyli pole numer dziewiętnaście i dwadzieścia i powiększali pole numer jedenaście. Ja już sobie to przed odcineczkiem przejechałem raz, żeby rozrysować. Pokazuję. Przejechałem sobie elegancko, mówię, rozrysuję sobie, to będzie też wygodniej, nie będę na odcinku tyle się z tym pieprzył. A, słomę tutaj dałem sobie, zrobiłem taką hałdę słomy, bo, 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 bo. Bo pewnie za kilka odcinków już niedługo będę przerabiał gospodarkę, także bez sensu mi było wydawać dwadzieścia pięć tysięcy i stawiać yy, yy, stodołę. Yy, żeby składować tutaj słomę, a także... I dlaczego jest sześćdziesiąt siedem tysięcy w poprzednim odcinku było siedemdziesiąt coś, dlaczego why, yy, why no? Yy, koszty utrzymania ziemi czy tam maszyn. No. I do tego jeszcze musiałem wypożyczyć wał, ale już oddałem. Tak. Także co? Siadamy machinę demona, palimy bydlaka i jedziemy. Dobra. Zrobione pola. No i jadymy. Bo tutaj przed odcinkiem, jak se zbierałem słomę, porozmawiałem z Żyleto. Mówi, no ty, no w sumie no tam we dwóch będziemy nagrywać, to tam, no, to można i ten. Można przerobić, to będzie dużo. To i będzie też więcej, a poza tym teraz większy header, to można sobie na to pozwolić, bo tak to się bawili. Nie równałem nic, ale będzie git. Mam plan, żeby kupić właśnie... Czekaj, jak to się nazywa? Nie tu, tu. B, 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 B. To jest. Czekaj, czekaj, a dobra, tu jest. E, właśnie tego chwastownik z tym.
Jak to się... Zapomniałem, jak to się zwie. Dobra, mniejsza, ale po prostu, żebym mógł sobie od razu soję, yy, tfu, nie soję, tylko rzodkiew oleistą sobie pykać. Ile to kosztuje w ogóle? siedemdziesiąt tysięcy czy ile? osiemnaście tysięcy, ue. To by można sobie zakupić. Tylko nawet w następnym albo w tym odcinku, jak się wyrobię, to jeszcze pojadę po to. Wtedy soję, yy, no soję właśnie na tym polu będę siał, takie samo jak na jedenastce i cały czas mówię, że soja, soja, soja. Ale plan właśnie jest, no, zakupiłbym to rzodkiew oleista, ciach, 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 użyźnienie gleby od razu, jeszcze bym nawozu wrzucił, tutaj oczywiście muszę na chwasty popryskać, także według mnie by konkretnie było. Tak myślę, że z około czterdzieści ton by dało soi. No jak z pola, no jak z jedenastki dało mi ile? dwadzieścia cztery? Czy pięć ton soi? No to kurna dobry wynik. Ja nie pamiętam, czy tam brałem rzodkiew oleistą, czy nie. Jak żyleta będzie na odcinku, to muszę go... Jak będzie taka lżejsza robota, to go wyślę, żeby robił trochę... Kurwa mać. Jeździł ze złożonym pługiem. Dobra, nie było, nie było tego, to wytniemy. Ja pierdolę, nie. Nie no, konkretnie. Dobra, i wracając do tematu. Jak Żyleta będzie na odcinku, to wyślemy go... Jakby to taka lżejsza robota, że tak nie będzie takiego zapierdzielu. To myślę, że weźmie coś albo wypożyczy maszynki i ten. Będzie po prostu robił misję, ja mu tam będę troszkę pomagał, bo dawno misji się nie było robione. Ostatnio to chyba... Czekaj, kiedy? Bo ja wiem, półtorej miesiąca temu na live'ie? Czy dłużej? Wiem, że ostatni raz to na live'ie były misje robione. No, być kurna, jak długo. To konkretnie, powiem tak. Mm-hmm. Dzisiaj niestety taki nudniejszy trochę, jakby to orka to i ogień.
Za kilka odcinków znowu koniki pójdą na sprzedaż, także kolejne będą pieniądze. No, małymi kroczkami do przodu, jak to ta seria tak się nazywa i tak jest. Małymi kroczkami do przodu idziemy. Kombajn nowy. Przyczepa samozbierająca jest. Siewnik nowy, ale z jakimś czasem i tak go zmieni się pewnie. Za kilka odcinków jakiś. I rozmawiałem też właśnie z Giletto na, o polu dwadzieścia jeden. O landzie z polem dwadzieścia jeden. I raczej będziemy go kupować. Raczej zakupimy sobie ten land. Mm. To jest blisko, a też można fajnie go przerobić. No, już pokazuję. Patrzcie, jak, jak można go przerobić. To tu bym przerobił, ciach, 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 tu do połowy miedzy, tu przy samej drodze. No to jest konkretne już pole. Także wiecie. Tam, w tamtą. W ogóle nie wiem, czemu nie mam dalej tego. Hmm. Wymaganej orki na polach. Nie wiem czemu, nie rozumiem tego. No ale nie pasuje, przynajmniej nie muszę się pierdzielić. Nie po tych żniwach będzie trzeba poorać pole. My to teraz nie trzy, tylko dwa. Jeszcze jak już sobie przerobię gospodarkę, to pewnie jeszcze mm, tutaj przerobię przy samym asfalcie yy, te pole poszerzę. To zabiorę stąd słomę, no to wiecie, no, będzie dużo lepiej. Plany na gospodarkę są duże, bardzo obszerne, nie będę chciał, ale też fajne. Płoty mam, także będzie git.
Proszę mnie. Czekaj. Proszę do mnie. Bo ja nagrywam i potrzebuję spokoju aktualnie. Nie, fajne będzie pole. Tutaj chyba poza odcinkiem zaoram całkiem te pole. Malusieńkie zaoram to. Będę musiał. Będę się mógł skupić na... Nie no, orka jest jednak trochę nudząca. Bardzo. Niby tutaj już wyrysowałem sobie, to już jest takie po prostu jeżdżenie, bo oranie, ale jednak przy tych końcówkach delikatnie się dygam, że wyjdę, że wyjadę za ten, więc się czuję. Zatem nie wiem, czy nie za daleko na tę górkę wziąłem. Będzie. Jak to się mówi, będzie dobrze. To mała ciężko. No, pola równe nie mogą być zawsze. Tutaj to już przesadzone jest. I jedziemy.
Kurwa. Oczywiście zaraz po... Będę otwierał system orania. A co tu się pultać, jak to for fun jest wszystko. Zobaczę, ile tutaj będę miał. Yy, jak to zoram, ile będę miał odcinka. Łe! A. Pokaż mi. A to jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Dziękuję. Bracia. Jo. Juj, juj. Tutaj właśnie Żyleta ym, rozmawialiśmy, mówi, a może by tak ciągnik zmienić na jakiś większy. Ale myślę, że na razie to nie ma sensu na taki mały areał brać jakiegoś tam ciągnika dwieście koni, bo już jak będę brał, no to właśnie takiego będę chciał, żeby ponad dwieście koni miał, nie? Poza tym, to już muszę być maszynki nawet do niego, takie konkretniejsze. To już nie puszczę go kurna z tym. Chociaż to już nie wiem, ale... Ale, komba, ale ciągnik na razie sobie odpuścimy. Kręcenie kierownicy to mnie już drażni trochę. Nie powiem. Jedno.
Tak i ogień. Dobra. Teraz sobie tutaj trochę. Będzie dziesięć minut odcinka już. Oluju. Świetnie. Nawet nie zdążę jechać na tamte pole. Dobra, poza odcinkiem sobie wezmę tutaj. To ogarnę. W następnym odcinku wykupię ten kierownik z hydropakiem. Przypomniało mi się. Hydropak. I ogień. Boże, niech ten żyleta wraca jak najszybciej. Samemu to się idzie zatortać trochę. Tak to on by już tutaj wapnem, wapno rozwoził elegant, na eleganckości. I by było masno. To jest. Ale Kajłon jest. Ładnie się to. Kurde. Nie wiem, czy będę kiedy sprzedawał tego, ale pewnie będę sprzedawał kiedyś. Ciężko będzie się rozstać. Tak samo z fędziorem. Fędzior to tak historyczny. Poram to ja prosto. Dobrze, że tak w realu nie jest. A wtedy to byłby Lipton.
Persik to tylko ciach, ciach. Nie, ja to dokończę i będę kończył. Chodzi jednak nad tym oraniem. Bardzo dużo. To ile już jest? Przez dwadzieścia minut. O luju. Konkretnie. Pokaż P S w grze. P S w grze się trzymają. Dobra. Nie no, tak orać to by było konkretnie. Konkretnie, powiem tak. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale nie, moim zdaniem to fajnie nawet to. Będę miał kiedyś za dużo pieniędzy, to zrobię taki fajny zagajnik tu. Ojej.
Nasta godzina. Jej. A i chciałem jeszcze do roboty trzeba. Kurwa. Ech. Jedna. Ale bardzo fajnie. Podoba. No, trochę jednak ten Stayer po tej orce będzie zmęczony życiem. No co się... No ale co, robić trzeba. Dobra. Także tego. Ło. Yy, to by było na tyle tego odcinka. Wszystko wymaga wapna. To wymaga wapna, ale też po wapno jest w razie. Dobra, yy, także tego, to by było na tyle. Yy, zapraszam na poprzednie odcineczki z, yy, małym, z małymi kroczkami do przodu. Yy, zachęcam również do łapkowania, do subskrybowania. Zostawcie oczywiście też dzwoneczek, żeby nic was nie ominęło. Yy, poprosiłbym o pozytywny komentarzyk, yy, jakieś udostępnienie. Zapraszam oczywiście też na Discorda, do którego link jest w opisie. Yy, to chyba tyle. Także żegnamy się, siemanko.